Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj prawdopodobnie dalej będę polować na tornada. Bez względnego przedłużania zapraszam do oglądania. Jak widzicie, za mną już praktycznie nieistniejąca linia szkwałowa z poprzedniego odcinka. Żeby trochę udoskonalić poszukiwanie tych tornad i określanie ich kierunku, pójdę teraz do kopalni i potem zobaczycie, co miałem na myśli. O tym to ja nawet nie wiedziałem, że mam pod sobą. Jeszcze diamencik wpadnie. Nie jeden, a dwa. No tu jest tyle diamentów, ale ja nie po to tu przyszedłem. Wróciłem z kopalni, przepalę na szybko rzeczy, które będą mi potrzebne i skraftujemy tą rzecz.
5 minutes later.
Mamy tornado sensor, ale to nie jest to, co mi się przyda. Jest to radar. Radar ma funkcję pokazywania burz oraz huraganów, które pokazują się w okolicy. Nie wiem dokładnie ilu kratek, ale jakbym miał tak oszacować, to od 500 do 2000. Istnieje też drugie rozszerzenie tego radaru, ale ono jest dosyć drogie i na razie mi też nie jest potrzebne. Taki radar wygląda tak. Pokazuje normalnie teren i gdy jakakolwiek burza się wykształci, będziemy razem widzieć, gdzie ona jest i w którą stronę zmierza. No to ja czekam na tornada i zobaczę. W okolicy tutaj nic nie widać. Radar to samo powie. Chociaż zastanawia mnie, tam jest taka jakaś chmura i nie wiem, w którą stronę ona dokładnie idzie, ponieważ ten radar nie dosięga aż tak daleko. No to trochę się trzeba przybliżyć. Nie oddaliłem się daleko, lecz dopiero zacząłem iść, a nagle zaczęło padać. Tego to ja się nie spodziewałem, że to może być huragan. Jestem dopiero na jego obrzeżach, to wrócę lepiej do domu, bo tam mam schron i tam się schowam, bo tak w środku lasu podczas huraganu to niedobrze być. Dosłownie ja wcześniej byłem tam za górką, tylko tyle przeszedłem i pogoda zaczęła się drastycznie zmieniać. Huragan się bardzo przybliża. Dopóki jeszcze nie ma takiego mocnego wiatru, to ja popatrzę tutaj na zewnątrz. Minęło może z 10 sekund. Jak widzicie, no zaczęło się dziać. Może też dlatego, że przychodzi noc, ale zobaczymy zaraz. Widzimy się, jak już to przyjdzie. Przyszedłem się przespać, bo była noc. Co, przepraszam? Oj. Oj. Jestem wokół huraganu, który jest tak gigantyczny.
Takiego huraganu to nawet testując tego moda nie widziałem. Jak widzicie, na rogach powstają tornada, co tylko w mega mocnych huraganach się dzieje. Wyjdźmy na dwór i zobaczmy, co się dzieje. Pada. Wieje? Jeszcze nie. Na mapie pokazuje, że jesteśmy wokół, ale to przez te chmurki, które widać na radarze, one zasłoniły całkowicie to oko. Już praktycznie huragan nachodzi na mnie. Dosłownie w 2 minuty to się wszystko zmienia. Oko się już przesunęło bardziej na wschód. Jak widać, huragan odrobinkę osłabł, ale to i tak jest nadal kategoria piąta i z taką siłą uderza właśnie we mnie. Ja się może lepiej na razie schowam i zobaczę. Będziemy obserwować sytuację na radarze. Szybko. O. Wydawało się, że huragan osłabł, ale ten mod jest tak skonstruowany, że huragany są odrobinkę przybugowane, z czego w jednej chwili może być o dużo mocniejszy, a potem za chwilę się osłabi, żeby po chwili znowu przybrać mocno na sile. Rotacja wiatru jest duża. Tutaj jest główna część tego huraganu. Tutaj. Tu też występują najsilniejsze porywy wiatru i właśnie ta strona idzie na mnie. Tutaj na środku jestem ja, a tutaj mamy mega rotację. To nie świadczy dobrze. Tak, jak możecie zauważyć, to jest ta rotacja. Tutaj prawdopodobnie jest tornado, chociaż tego nie udokumentuję, ponieważ przez te opady deszczu nic kompletnie nie widać, co jest dalej. Wyjdę jeszcze na dwór. Ło! No i to jest huragan. Po co ja tu wychodzę? Robię wam takiego timelapsa ze schronu.
No, zniszczenia będą ogromne. Jak już widać, dom pomału mi zwiewa. Przejdę drogą podziemną. Przy okazji zobaczę, patrząc na radar, no to huragan uderzając osłabł, ale ten wiatr i tak jest mocny. Tak jakby nie widać różnicy. <laughs> Wiecie, znowu balkon cały poszedł prawie. Tutaj dach, z dachu są jakieś rzeczy. No tutaj teraz mam większe okienko. Na razie jeszcze nie będę raczej wychodzić, chociaż ten wiatr już osłabł. Co się stało z tym lasem? Jak widzicie, zniszczenia są miejscowe, ponieważ to modyfikacja na jakby takiego moda, jakby na taką wbudowaną funkcję, która te huragany trochę osłabia, że tylko tam w obrębie 150 kratek jakieś zniszczenia są tego huraganu, żeby nie było aż takich lagów. <laughs> Huragan albo już się rozszedł, albo to już po wszystkim. Mój dom. W końcu w którymś odcinku całkowicie pójdzie na spacer. No, huragan się przemieścił z powrotem w tamtą stronę, albo po prostu została tylko część jego w tamtym miejscu. No, huragan był mega silny, a radar pomógł mi go pokazać wam w takiej większej formie. Tam jest ten huragan, część jego. Może to jeszcze by przyszło, ale to już nie ma sensu, ponieważ to może już jest tylko huragan kategorii pierwszej i już nie ma co obserwować. Naprawdę ten huragan był mega silny. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Do